Znajdujemy się w laboratorium cytofizjologii mikroorganizmów. Laboratorium, w którym studenci bioinżynierii zwierząt odbywają zajęcia ćwiczeniowe z przedmiotów technologia fermentacyjna oraz fizjologia prokariota. W tym laboratorium również wykonywane są prace inżynierskie i magisterskie oraz działalność swoją prowadzą studenci Międzywydziałowego Koła Naukowego Nanobiotechnologii. Laboratorium jest o tyle specyficzne, że wymaga bardzo sterylnej pracy, pracy z mikroorganizmami. E, dlatego też na każdym stanowisku, a tych stanowisk mamy tutaj szesnaście, e, dostępny jest palnik laboratoryjny, e, co może stwarzać pewne niebezpieczeństwo, dlatego laboratorium jest zaopatrzone w apteczkę oraz system gaszenia. Poza tym sterylność oraz bezpieczeństwo pracy z mikroorganizmami zapewniają autoklaw, niezbędny sprzęt do pracy z mikroorganizmami, taki jak E Z A, głaszczka, zestawy pipet, sterylne przyrządy wykorzystywane do pracy w laboratorium. Prowadzimy tutaj hodowlę mikroorganizmów na różnych podłożach, na podłożach płynnych oraz podłożach stałych. W tym laboratorium hodujemy przede wszystkim niepatogenne szczepy bakteryjne, również prowadzimy hodowlę komórek drożdży oraz grzybów pleśniowych, przede wszystkim patogenów roślinnych. Mikroorganizmy te przetrzymujemy w banku komórek niedostępnym dla studentów i hodowle, które prowadzimy, są bardzo zróżnicowane. Tutaj dla przykładu mam hodowlę specyficzną, specyficzną kulturę grzyba, który jest niezbędny do wytwarzania kombuczy, czyli tak naprawdę jest to kokultura drożdży oraz bakterii fermentacji mlekowej. Prowadzimy również płynne i stałe hodowle bakteryjne na podłożach i płynnych, i stałych. Zorganizowane jest stanowisko do przygotowania tych pożywek. Studenci przygotowują je z pożywek zakupionych w firmie. Pożywki nie zawierają żadnych substancji toksycznej. Tak zakupione proszki do postaci niezbędnej już do wykorzystania w laboratorium do pracy z mikroorganizmami. Laboratorium jest również zaopatrzone w urządzenia do hodowli mikroorganizmów. Są to trzy inkubatory, w tym jeden rotacyjny z wytrząsaniem.
Obserwacja mikroorganizmów umożliwia osiem mikroskopów znajdujących się w tej sali, w tym jeden z podglądem bezpośrednio na ekran monitora. Tu właśnie studenci obserwują bakterie wybarwiane po utrwaleniu różnymi metodami, również przyżyciowo oglądają hodowlę drożdży oraz mogą obserwować takie oto właśnie pierwotniaki. Wykonywanie skomplikowanych procedur mikrobiologicznych ułatwia przygotowany przez prowadzących skrypt. Znajdujemy się teraz w pomieszczeniu sąsiednim, niedostępnym dla studentów, dostępnym jedynie dla osób prowadzących zajęcia. W tym miejscu przygotowujemy sterylnie czyste kultury bakterii. Sterylne warunki zapewnia nam komora laminarna drugiej klasy bezpieczeństwa oraz autoklaw, w którym następuje likwidacja materiału biologicznego. W laboratorium posiadamy również bank komórek, który obejmuje ponad dwieście pięćdziesiąt szczepów bakteryjnych, drożdżowych oraz grzybów pleśniowych. Znajdujemy się w pracowni hodowli komórek zwierzęcych. W tym miejscu studenci bioinżynierii odbywają zajęcia z przedmiotów hodowle in vitro oraz hodowle tkankowe. Pracę z komórkami zwierzęcymi umożliwia zaopatrzenie sali w dwie komory laminarne do bezpiecznej pracy z materiałem biologicznym, mikroskop odwrócony, który umożliwia obserwację komórek oraz hodowanych tkanek, inkubator zaopatrzony w dwutlenek węgla umożliwiający regulację jego poziomu wilgotności oraz temperatury oraz podstawowy sprzęt laboratoryjny, taki jak wirówki, wytrząsarki czy pipetory. Inkubator stanowi serce tego laboratorium. Właśnie tutaj hodowane są komórki wyizolowane bezpośrednio z organizmów żywych oraz te zakupione z banku komórek.